Ja witam Państwa serdecznie. Jest mi niezmiernie miło i bardzo się cieszę, że wystawa Secret Life, czyli Sekretne Życie, zawitała do Gdańska, do Nadbałtyckiego Centrum Kultury. Wystawa pokazuje pracę pięciu znanych i cenionych na całym świecie estońskich artystów. Jej pomysłodawczynią jest Viive Noor, a wystawa powstała we współpracy z ambasadą Estonii w Warszawie. Ta współpraca trwa od lat. Parę lat temu miałem okazję gościć ministra kultury Estonii w Centrum Świętego Jana w Gdańsku z okazji Dni Estonii. I powiem, że ta wystawa obecna, Secret Life, bardzo mi się podoba. I mam nadzieję, że i Wam też. Dziękuję i życzę miłego oglądania.
Eesti saadikuna Poolas on mul väga hea meel kutsuda teid Eesti illustraatorite näitusele, mille pealkiri on Salaelud. Näituse kuraatoriks on kuulus Eesti kunstnik Viive Noor ning see leiab aset Gdańskis Läänemere kultuurikeskuses. Olen kindel, et näitus pakub huvi nii täiskasvanutele kui lastele ning annab võimaluse vaadata, kuidas Eesti kunstnikud tajuvad maailmakuulsaid muinasjutte. Kutsun teid kõiki Gdańskisse.
Wystawa Sekretne Życie podróżuje po świecie już od kilku lat. Była we Francji, w Izraelu, na Białorusi, a w Polsce w Szczecinie, Warszawie, Krakowie i w Płocku. Kuratorka wystawy Viive Noor zaprosiła do udziału czterech cenionych estońskich artystów i jednocześnie swoich bliskich przyjaciół. Niektóre z tych prac być może Państwo rozpoznają, bo wchodziły w skład innych wystaw, które gościliśmy w Nadbałtyckim Centrum Kultury. Ale ta wystawa jest inna. Tym razem mamy okazję lepiej poznać wybranych artystów i wejść w ich świat, bardzo bajkowy i bardzo osobisty, do którego inspiracje czerpią z estońskich mitów, dzikiej przyrody, ale też ze świata literatury.
Viive Noor obecnie pracuje jako kuratorka w Estońskim Centrum Literatury Dziecięcej. To w jej głowie rodzą się fantastyczne pomysły wystaw. Ona jest też organizatorką Triennale Ilustracji w Tallinie, Siła obrazów. Jej bardzo charakterystyczny styl cechuje dekoracyjność i elegancja formy. Zresztą kocha piękne przedmioty, kolekcjonuje pięknie wydane książki, stare lalki i stare filiżanki. Jako dziecko wierzyła, że zostanie odkrywcą i czytała książki przyrodnicze. Naturę i podróże kocha do dziś. Są dla niej źródłem inspiracji. Jüri Mildeberg w dziedzinie sztuki jest samoukiem. Jako dziecko planował, że zostanie ślusarzem, kowalem albo stolarzem. Wzięło się to stąd, że jego ojciec, również artysta, przyjaźnił się z wieloma utalentowanymi rzemieślnikami. Trochę inaczej potoczyła się jego kariera. Jego indywidualne wystawy podróżują od Finlandii po Japonię, a jego prace znajdują się w zbiorach Biblioteki Narodowej i Estońskiego Centrum Literatury Dziecięcej. Myślę jednak, że tworząc swoje niesamowite obiekty, zgłębia tajniki wszystkich tych rzemiosł. Regina Lukk-Toompere zilustrowała ponad dziewięćdziesiąt książek i podręczników. Myślę, że nie tylko mnie fascynuje jej precyzyjna, perfekcyjna technika, a wszystkie prace wykonuje ręcznie. Czasami pomysły od razu przychodzą jej do głowy, a czasami czeka na nie tygodniami. Zaczyna zawsze od szkiców, następnie maluje, a dopiero po podmalówce rysuje ołówkiem. Bardzo lubi technikę kolażu i wyszukuje ciekawe faktury w magazynach i czasopismach. Dopiero tak przygotowane prace oddaje w ręce swojego męża. Wtedy już na komputerze razem czyszczą i dopracowują kompozycję. Kadi Kurema pracuje jako grafik, ilustrator i wykładowca w Estońskiej Akademii Sztuk Pięknych. Najchętniej w swoich ilustracjach używa techniki wklęsłodruku. Czasami rysuje tuszem i używa akwareli. Ale mimo że to długi i mozolny proces, większość czasu spędza przy prasie drukarskiej. Techniki wklęsłodruku uczy również studentów.
Inspiracje do swoich prac czerpie z oglądania dzieł najlepszych ilustratorów, ale ostatnio też od swojego wnuka, który stał się jej przewodnikiem po dziecięcym świecie. Urmas Viik jest artystą interdyscyplinarnym. W swoich pracach wystawienniczych łączy różne media, od grafiki po instalacje. Wykłada grafikę w Estońskiej Akademii Sztuk Pięknych. Najchętniej przebywa na wyspie Muhu. Stamtąd pochodzą jego przodkowie i tam, na ruinach dawnego dworu, powstał jego dom. Tam też rodzi się większość jego prac, między innymi anioły, które prezentujemy na wystawie. Jako dziecko wszędzie doszukiwał się historii i historyjek. Więc z perspektywy czasu uważa za naturalne, że książki z obrazkami pewnego dnia wróciły do jego życia. Secret Lives, Sekretne Życie. Zapraszam do Nadbałtyckiego Centrum Kultury.